I oto jesteśmy w Marayong. Piękny kościół, który jest za mną, nazywany jest Kościołem Matki Bożej Częstochowskiej, albo jak mówią po angielsku Polish War Memorial Chapel. Kształt dachu to ręce złożone do modlitwy, ale ma 6 części, a nie 5, ponieważ przypomina o 6 milionach Polaków, którzy zginęli w czasie II wojny światowej.